Pewnego słonecznego i jakże pięknego dnia, mało znana youtuberka postanowiła coś nagrać z gry moviestarplanet.
A może nagram, jak szukam hakera na czacie. Ok, to wejdę se do kawiarni i... Nie ma tu żadnych hakerów i WGL ludzi. A już wszystko jasne, nikt nie szuka miłości w kawiarni Love? To ja se wejdę do Bling Bling, bo to pewnie oznacza, że mam dużo hajsu, bo aż 249 starcoins WoW. Czemu do jasnej nędzy Bling Bling jest pełny? Przecież ja na pewno mam więcej hajsu, smutek. No cóż, trudno, poszukamy se w trochę biedniejszej kawiarni Florida, tam na 100% musi być jakiś haker, bo jak nie, to smutek. O, widzę hajs, wezmę to i wtedy na pewno będę mogła wejść do Bling Bling, bo będę bogatsza. Nie to żebym nie była XD. Ok, to szukamy tego hakera.
A few moments later. 2,000 years later.
O, toż to haker? O, widzę hajs. Mój. Ech, nie dość, że to haker, to też złodziej. Zdziwienie. O fuck, kupa zula, haker mnie zaprosił, dobra, przyjmę, żeby nie było, że jestem tchórzem.
Hello, it's me.
A ratunku, hacker chce mnie szakować. Schowam się w moim pokoju za schodami, tu na pewno mnie nie znajdzie. Uff.
Witaj Liberte, D.
Liberte czyta się przez ity cwelu, a tak BTW to czemu ty masz męski głos tak jak mój narrator Jacek Placek?
To wina Tuska. A kogóż by innego?
Aha. To już wszystko jasne.
Liberty?
Co?
Zaraz cię szakuję, D, haha.
What the fuck?
Jak to? Chcesz mnie szakować? Smutek.
Zhakuję twoje konto i komputer i będziesz miała Ha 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 ha.
Trojana.
Spokojnie Liberty, to tylko nie szakuje cię, a co do mojego komputera i Trojana to już przesada.
Głupi hak.
No tak, mam rację, jestem hero.
Idę cię szakować, D, ha ha.
Trochę się zaczynam bać, ale jestem hero.
A few moments later.
Jeju, i gdzie ten hacker? Przecież jest dostępny. Moc hero myśl. WTF. Ten hacker nie może być prawdziwy, bo ma tak zwalone ortozę hoho. Chyba lubi Adele.
Hello.
O, już wiem, co to będzie za odcinek. Hakerzy nie istnieją na MSP i wam to udowodnię. Teraz wejdę w profil tego hakera w cudzysłowie. O proszę. Haker YouTuber lub YouTuberka. Lenface. O i tu macie przykład, brutalni hakerzy nie oglądają kotków z pianinkiem. Chyba że
Chcą, żebyśmy tak myśleli.
A ten haker to gender ma najlepsza przyjaciółkę i jednocześnie dziewczynę. Zdziwienie WTF. Dobra, haker hakerem, gender genderem, a teraz wam pokażę, co zrobić, żeby takie mózgi już więcej nie pisali do nas. Uwaga, patrzcie, teraz będzie 100% magia. Dziękuję za obejrzenie do końca, montaż zajął mi cholernie dużo czasu. Pamiętajcie, nie ma hakerów na MSP takich jak Miss Phil i tak dalej. Wiem, że są takie przypadki, że macie wlam, ale to najczęściej jest z tego powodu, że macie łatwe hasło, jak na przykład ja tak miałam. Lub w rzadkich przypadkach natrafiacie na dzieci, które przez większość czasu szukały haku.
A jak już znalazły właściwy hak, to nawet nie wiedzą, że naruszają prawo i najpewniej zgrały sobie wirusa na kompa? Dobra, koniec o hakach. Powiem o tym więcej w innym odcinku. Jeżeli macie pomysły na następny odcinek, to piszcie w komentarzach. O, i kto zauważył, że pętluje cały czas screen? XDD. Dobra, to ja jeszcze dodam muzykę i idę słuchać Alana Walkera serduszko. To pa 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 buziaki. Miłego dnia lub wieczoru.